Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, Justyna Adrianna Dobrowolska z tej strony, dzisiaj troszeczkę w innych okolicznościach przyrody. No i chciałabym odpowiedzieć na pytanie, które ostatnio się dosyć często pojawia, mianowicie czym zajmuję się oprócz prowadzenia warsztatów z medycyny słowiańskiej, z koloroterapii, z uzdrawiającej energii świec. No, osoby, które już wcześniej widziały inne moje filmiki, wiedzą, że no, jestem tą znachorką e, nauczną i rodową, że stosuję metody właśnie koloroterapii. Natomiast gdyby tak popatrzeć na całość mojego obecnego życia, no to jestem po prostu albo, albo aż energoterapeutką, czyli pracuję energetycznie z osobami, które zwracają się do mnie z prośbą o pomoc. No jestem, prowadzę sesję rehealingu, jestem reminderem, prowadzę uzdrawianie karmiczne, jestem mistrzem reiki, naturopatką. I tak jakbym popatrzyła na przekrój spraw, z którymi osoby się do mnie zwracają, no to chyba byłaby to każda płaszczyzna i dziedzina życia, bo jest to i zdrowie, i kwestie rodowe, rodzina, związki, dzieci, sprawy biznesowe. No, wiecie, no dla mnie najważniejsze są czyste intencje i B H P energetyczne. Jeżeli tylko ktoś czuje, że, że chciałby się do mnie zwrócić o, o pomoc, a ja też czuję, że tej pomocy jestem w stanie udzielić, to, to nic tak naprawdę nam nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy mogli razem działać. A dla mnie jest to naprawdę ogromna radość, kiedy mogę towarzyszyć, być takim małym elementem tych wszystkich uzdrowień. No więc jeżeli jesteście, jeżeli czujecie, że, że jestem taką osobą, że rezonuję z Wami, a w danym momencie życiowym szukacie właśnie kogoś, kto mógłby Was poprowadzić w tym Waszym uzdrawianiu, no to zapraszam bardzo serdecznie do kontaktu w wiadomości prywatnej. A tymczasem chciałam się podzielić z Wami właśnie tym moim najukochańszym, najbardziej wyjątkowym dla mnie miejscem.